Dajmar.
Drajmal.
Dajmar.
3 razy. Dzisiaj mamy 31 grudnia, ale stukasz tymi herbatkami.
Przywitanie. O! Tak, no bo poranne 31 picie herbatek.
Tak, 31 grudnia 2023 roku. I tak sobie siedzimy i dyskutujemy, co by tutaj powiedzieć na temat życzeń.
Życzenia.
Czym są życzenia?
W ogóle życzenia, nie tylko świąteczne życzenia, tak jak to teraz w tym momencie jest w tym okresie, czy noworoczne, ale w ogóle dziecko się rodzi w szpitalu, to życzymy tej mamie, żeby było jak najlepiej.
Czy noworoczne?
I to jest przyjęte wszędzie bardzo pozytywnie, prawda?
Tak.
A teraz jaka jest różnica pomiędzy tym naszym zamierzeniem w szpitalu, żeby dziecko w jakiś sensie i matkę pocieszyć, żeby to się ułożyło w życiu, a w tej chwili na Nowy Rok. Jaka to jest różnica, powiedz, Dorotko?
Tak. No dla mnie już nie ma żadnej różnicy, bo uważam, że życzenia to są po prostu bardzo pozytywne słowa, intencje, które dajemy jakby w prezencie drugiemu człowiekowi. I to jest pewien zwyczaj. I ten zwyczaj, uważam, jest bardzo pożyteczny, bo kiedy mówimy do kogoś dobre słowa, to od razu relacje się poprawiają, prawda?
Na przykład, tak.
I wysyłamy jakby w przestrzeń takie właśnie życzenie dla tej osoby, ale wysyłanie życzeń to jest jedno, to jest dawanie. No i jeszcze tutaj jest drugi aspekt. Czy umiemy przyjmować życzenia? Jeżeli ktoś nam coś życzy, to <clears throat> czy ja je przyjmuję?
Tak.
Powiem szczerze, że zastanawiałam się nad tym, ja trochę z tym zawsze miałam problemy, bo dawać nie ma problemu, ale przyjmować, oho, ho, dawać sobie, oho, ho, trzeba się trochę nad tym zastanowić.
Czy tak, czy przyjmujemy i z jaką miną przyjmujemy? Z zaskoczeniem, z radością, czy w ogóle z niech właśnie?
Tak. Czy z niechęcią, czy dezaprobatą.
Wtedy, no to jakoś tak właśnie, nieumiejętność może nie wypływa z tego, tylko po prostu rzadziej oczekujemy może. Może oczekujemy rzadziej, że ktoś nam będzie. Sami chętnie życzenia składamy, jeżeli tak już jest, to teraz przyjmowanie tych życzeń. To jest ciekawy aspekt.
No tak, przyjmowany tak też. Ciekawy aspekt, warto siebie poobserwować w tym względzie, ale ponieważ dzisiaj jest taki dzień i parę życzeń jeszcze nam tutaj do nas przybyło,
Tak.
To zacytujemy taki tekścik. W nadchodzącym nowym roku idź do przodu krok po kroku. Niech na co dzień nie od święta gęba będzie uśmiechnięta. Niech też zdrowie tęgie będzie i kasiory niech przybędzie. Niech rodzina żyje w kupie, resztę miej głęboko w dupie.
O, za przeproszeniem.
Za przeproszeniem, to ostatnie słowo jest bardzo dosadne, ale jakże pięknie wyrażające sens tych życzeń.
Tak jest.
Także
Tak, powiedzmy.
życzymy wszystkim Tobie, kochany słuchaczu, wszystkiego najlepszego. Kończy się stary rok, zaczyna się nowy i w tym nowym roku chcielibyśmy samych spełnień pozytywnych życzeń, tak?
Pozytywnych. Pozytywnych, zgodnie z oczekiwaniami. To jest właśnie to.
Tak.
Ktoś chory oczekuje, że będzie zdrowy. No zgodnie z oczekiwaniem na przykład, nie?
Tak. Okazuje się, że marzenia też są bardzo ważne i możemy marzyć.
Tak, tak.
Marzenia mamy po to, mamy taką zdolność, żebyśmy mogli sobie wyobrażać i potem materializować to, co w przyszłości, czego byśmy sobie życzyli.
Tak.
Tylko też trzeba uważać. Uważaj, o czym marzysz, bo się może spełnić.
Bo mogą się spełnić.
<laughs>
<laughs> A więc przed oczami czy w duszy pozytywne obrazy tego, co oczekujemy i co sobie życzymy. Warto mieć, prawda?
Tak. A czasami jest też tak, że my sobie o czymś marzymy, ale nie do końca jeszcze zdajemy sobie sprawę, że nie udźwigniemy tego swojego marzenia, więc czasami trochę spełnienie zwleka w czasie, tak?
No tak.
Ale właśnie dlatego warto jest usiąść samemu ze sobą, wyłączyć telefon, zapytać siebie samego, kim jestem, czego chcę.
Tak naprawdę.
Czy znam siebie, czy wiem, jakie mam talenty, czy to, co robię, to jest to, co chcieli moi rodzice, wykonuję taką pracę, jaką mnie wtłoczono w jakieś ramy, czy może to jest moja pasja.
Tak, czy jestem szczęśliwy z tym, co robię? I wtedy możemy życzyć, my sobie życzyć, nawet my możemy sobie składać życzenia w tym znaczeniu nie składania, tylko samo życzenie już jest czymś, co nas pobudza do tego, żeby na przykład ten cel się przybliżył do nas, albo to oczekiwane marzenie, które mamy gdzieś tam głęboko.
Tak. O, to super, super powiedziane. To jest właśnie życzenie sobie samemu też, to jest też dobre. To jest też dobre, bo życzyć innym ludziom i życzyć sobie samemu to jest dokładnie to samo.
Tak, przypomina mi się taki gdzieś urywek z książki, gdzie jest zalecane, żeby nie, jeżeli nie mamy dużo przyjaciół, albo w ogóle mamy czy nie mamy, pomijmy to, jest zalecane, żeby na przykład kierować do siebie listy. Wysyłać listy z takimi pozytywnymi słowami, Z pozytywnymi myślami i wysyłamy. I teraz cieszyć się, jak otrzymujemy tę listę. Za parę dni. Potem za parę dni znowuż wysłać. A więc to też jest ciekawa forma takiej pozytywnej motywacji, prawda?
Aha, to ciekawe. Oczywiście, jeżeli chcesz pokochać siebie, bo jeżeli nie chcesz siebie pokochać, nie chcesz mieć siebie też na uwadze, no to tego nie rób, bo po co?
Tak.
Ale na pewno jakość życia się poprawia, jeżeli kochamy samych siebie i potrafimy to robić w sposób taki dojrzały. Oczywiście czasami musimy przegiąć w drugą stronę, bo jeżeli nigdy nic dla siebie nie robiliśmy, a zawsze wszystko na zewnątrz było ważniejsze, każdy człowiek na zewnątrz, rodzina, dzieci, przyjaciele, znajomi, sąsiedzi, no to to jest przegięcie, tak? To teraz trzeba troszeczkę przegiąć w drugą stronę, żeby złapać ten balans. A przegięcie w drugą stronę to jest właśnie skupienie się na sobie, rozmyślanie o sobie, poznawanie siebie. Oj tak, no i tego życzymy Wam <laughs> wszystkim, kochani nasi słuchacze, przyjaciele i znajomi, i nieznajomi.
Tak. <laughs> Z pozytywną myślą, z pozytywną myślą i z pozytywnym oczekiwaniem wchodzić w następną fazę, powiedzmy, życia, umowną fazę, bo dla jednych rok się zaczyna na jesieni, dla innych się zaczyna na wiosnę, a jeszcze innych w różnych kulturach w tej chwili, gdzie jest 31, powiedzmy, grudzień i przejście w pierwszy, który się wiąże z wieloma rzeczami, ale to już nie na ten temat, nie?
Cały świat. Tak. Tak.
Także,
Teraz na zakończenie zacytuję wspaniałe przez naszego przyjaciela rymy, które otrzymaliśmy w odpowiedzi na te życzenia, które <laughs> tutaj wysłaliśmy do tego naszego przyjaciela o nadchodzącym nowym roku i on napisał tak w odpowiedzi. No a skoro już rymujemy i dobre rzeczy przyjmujemy i życzenia piękne składamy, to znak, że kryształowe serca mamy. Wybaczcie te rymy, bo na prędce składane, ale szczere i prawdziwe, gdzieś w duszy zagrane.
no ładnie powiedziane, bardzo ładnie.
I tutaj już wszystkiego najlepszego życzymy. Przemyślcie sobie. Te słowa są cudowne. Dziękujemy Ci, kochany przyjacielu. Nie będzie tak, za te słowa i za Ciebie, bo to, co napisałeś, to znaczy, że masz w sobie i to, co widzisz w nas, to masz w sobie, bo wszyscy jesteśmy dla siebie lustrami.
Dziękujemy.
A na koniec jeszcze śpiewaj, jakby nikt nie słuchał, kochaj, jakby nikt ciebie nie zranił, tańcz, jakby było niebo na ziemi. O, tak ktoś sobie jeszcze też napisał.
Cytat.
Podobno Mark Twain i ktoś jeszcze to przeczytał.
No, podobny jest tutaj cytat.
Dobra.
Wszystkiego dobrego jeszcze raz.
Wszystkiego dobrego!
Tak, tak.
I jeszcze na nowy rok.
Ostatni tom.